Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne czytanie tygodniowe na okres od dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego do pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczcie, jaki świąteczny tydzień tutaj mamy. Zaczyna nam się Dniem Matki, a kończy się Dniem Dziecka. No taki, taki, słuchajcie, świąteczny tydzień, taka klamerka. Ale moi drodzy, nie o tych świętach, nie o tych świętach, ale przy okazji oczywiście tych świąt to wszystkim składam tutaj serdeczne życzenia. Wszystkim mamom, wszystkim dzieciom, wszystkim tym, którzy się e, dziećmi czują. Dziećmi jesteśmy całe życie. Moi drodzy, jak żeśmy się raz zrodzili i mamy tutaj e, ziemskich rodziców, to dziećmi jesteśmy do samego końca, <laughs> dopóki z tej ziemi nie zejdziemy, póki jej nie opuścimy. Także wszystkim dzieciom, słuchajcie, i tym starszym, i tym młodszym e, życzę wszystkiego dobrego. No i mamom oczywiście też. No kochani moi, e, co się dzieje na nieboskłonie? Słuchajcie, w tym tygodniu bardzo intensywny nów. Ja już o tym nowiu wspominałam, że będzie bardzo intensywny, ale w zupełnie innych energiach niż pełnia. E, I słuchajcie, no ciekawa sprawa. Nów mamy w znaku bliźniąt, słońce mamy w znaku bliźniąt. E, Słuchajcie, wszystko to się odbywa w dwunastym domu, czyli w takim domu, no, cienia bym powiedziała. Nie będę tutaj wszystkich swoich astrologicznych sztuczek i tajemnic opowiadała, moi drodzy, bo plagiatorów tu jest pełno. Powiem tylko tyle, że to jest bardzo ciekawe miejsce, ten dwunasty dom horoskopu urodzeniowego. No i w ogóle właśnie dwunasty dom horoskopu. Moi drodzy, właśnie tam znajduje się Księżyc, tam mamy, słuchajcie, również bliziutko zaraz Merkurego.
Merkury to komunikant, słuchajcie, który przenosi właśnie informacje, on komunikuje, on przekazuje, tak? Ja zresztą bardzo lubię też Merkurego, lubię energię Merkurego i naprawdę czasami uważam, że Merkury w niektórych analizach astrologicznych jest niedoceniany. Ale do brzegu, moi drodzy. Co z tym nowiem? No właśnie, z tym nowiem. No wszystko mamy tam gdzieś w dwunastym domu, czyli pewne rzeczy, które dotychczas były tutaj nam nieuświadomione, których żeśmy sobie nie zda-, z których żeśmy sobie nie zdawali sprawy, nagle wyjdą na światło dzienne. Merkury w dwunastym domu oznacza, słuchajcie, wybuch pewnych słów, pewnych emocji, e, pewnych rzeczy, które żeśmy wcześniej nie wypowiedzieli, tak? Czyli em, takie słowa niewypowiedziane, łzy niewypłakane, e, śmiech niewyśmiany, tak można by to określić. I oczywiście te wszystkie emocje znajdą swój upust, znajdą swoje ujście w okolicach tego nowiu. Pamiętajcie, że energię nowiu odczuwamy i na dzień przed, i na dzień później, i oczywiście w dzień nowiu, więc to jest taki czas, słuchajcie, mocny, energetyczny. E, tu mi się kocica cały czas, słuchajcie, rozkłada. E, Felcia. No i moi drodzy, co się dalej dzieje, tak? No, nieuświadomione pewne rzeczy nagle wychodzą tutaj z cienia. Bo nów powoduje takie, słuchajcie, przyćmienie tego wszystkiego, że nagle przestajemy zwracać uwagę na pewne rzeczy zewnętrzne i koncentrujemy się na wnętrzu i właśnie wtedy przychodzi do nas sygnał i informacja, że coś jest nieuświadomione. Energia tego nowiu może spowodować wyzwolenie tego typu spraw, tego typu emocji. Przede wszystkim będziemy chcieli stanąć w obronie samych siebie, w obronie własnych przekonań, moi drodzy. Tu, gdzie żeśmy się właśnie poczuli skrzywdzeni, niewysłuchani, czego nie mogliśmy powiedzieć, to właśnie może tutaj ujrzeć światło dzienne. Uwaga, bo ten dzień może służyć też, słuchajcie, takiej erupcji pewnych emocji w jakiejś grupie ludzi na przykład, więc to jest też taki dzień, kiedy można się spodziewać jakichś tam strajków i protestów gdzieś. E, może to jest też taki dzień, kiedy można się gdzieś tam spodziewać jakaś tam na przykład, nie wiem, w korporacjach jakaś tam grupa ludzi odmówi czegoś, tak? Albo, albo właśnie poweźmie jakieś tam inne działania i będą się upominali o swoje, tak? To jest właśnie taki moment, więc tutaj erupcja takich emocji może mieć miejsce i oczywiście tutaj teraz mówię o e, takiej grupie m, ludzi e, większej, tak? Niekoniecznie to jest rodzina, to jest jakaś tam społeczność na przykład. E, ludzie w jakiejś na przykład dzielnicy mieszkający, tak? Czy jacyś tam pracownicy, czy jakaś, jakaś inna grupa e, społeczna, która czuje w tym momencie, że ma już po prostu pewnych rzeczy dość, że czuje się na przykład wykorzystywana, będzie tutaj reagować. No i Wy oczywiście indywidualnie też. Zdacie sobie w końcu sprawę z tego, że są jakieś sytuacje, są jakieś rzeczy, gdzie y, musicie postawić na swoim, gdzie musicie zawalczyć o siebie, gdzie musicie wystąpić w obronie siebie samego. I to są właśnie, słuchajcie, takie niesamowite energie tego nowiu.
To jest właśnie czas na y, też y, wypowiadanie się, więc można się spodziewać jakiejś tutaj y, większej y, ilości na przykład wypuszczanych do internetu filmów, moi drodzy. Ktoś może wtedy gdzieś tam więcej czegoś robić na mediach społecznościowych, może mieć ochotę więcej powiedzieć. Są też osoby, które stwierdzą, że to jest moment, kiedy dobrze byłoby im tutaj coś rozpocząć, właśnie jakąś działalność na mediach społecznościowych. I to właśnie, słuchajcie, takie są energie tego tygodnia. Będzie się naprawdę sporo działo, będzie sporo emocji, tak jak powiedziałam, niewypowiedziane słowa, niewypłakane łzy, niewyśmiany śmiech dojdzie do głosu. I szczególnie tutaj właśnie, gdzie będziecie chcieli zawalczyć o swoje, wyznaczyć swoje granice. Wy też czasami możecie tutaj mieć takie wrażenie, że może jesteście wykorzystywani przez jakąś grupę ludzi, albo może em, wy chcecie tutaj wykorzystać jakąś grupę ludzi, tak? Może też jakaś grupa ludzi stwierdzi, że jakiś lider ich wykorzystuje. No właśnie uwaga na takie wykorzystywanie, e, moi drodzy, to jest też ten czas, wiecie, tak, tak przygotowań, prawda, do tej drugiej tury, więc tutaj się nagle może okazać, że jakaś grupa ludzi może zostać wykorzystana albo miała być wykorzystana do czegoś, tak, do jakiegoś działania. Więc tutaj też tak, słuchajcie, trzeba właśnie obserwować, zwracać uwagę na to, co się e, pojawia w mediach, jakie tam informacje, na przykład polityczne, i zachowywać trzeba, słuchajcie, do nich daleko idący dystans, bo w tym czasie może, mogą różne grupy ludzi być, czy osoby nawet indywidualne, do czegoś użyte, jakieś próby manipulacji tutaj mogą, mogą mieć miejsce, a z kolei inne, inna jakaś grupa, taka indywidualna, tak, będzie chciała się z czegoś wyzwolić i będzie tutaj chciała zaznaczyć e, swoje granice. No właśnie taki czas, tak? Jedni będą chcieli wykorzystać, a drudzy stwierdzą, że byli właśnie przez kogoś, coś, sytuację ludzi, otoczenie wykorzystywani i nagle tutaj stwierdzą, że to jest moment właśnie, żeby zawalczyć o swoje, również o e, ujawnienie i pokazanie swoich talentów. To też jest, moi drodzy, bardzo ważne tutaj, ujawnienie i pokazywanie talentów przy okazji tego nowiu. Moi drodzy, e, pamiętajcie o e, czytaniach e, specjalnych, które są na kanale. E, Anielski Przekaz Wiosna dwa tysiące dwadzieścia pięć, linkuję na dole w opisie filmiku. Również czytania miesięczne linkuję, słuchajcie, na dole w opisie filmiku. No i kto ma ochotę, zachęcam również do tego, abyście zajrzeli do horoskopów rocznych chińskiego znaku zodiaku. Ciekawe są to, słuchajcie, czytania. Warto tutaj właśnie łączyć w tak specyficznym akurat roku i tak specyficznym okresie e, informacje, czy to z metafizyki chińskiej właśnie i astrologię zachodnią. Warto łączyć, słuchajcie, po to, żeby wiedzieć, jak później omijać różne zagrożenia w świecie. Kochani moi, no to raz jeszcze wszystkiego dobrego, a teraz zapraszam na karty poszczególne znaki zodiaku. Witam Was, moje drogie wagi. Czytanie dla Was na nadchodzący tydzień, dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Mam nadzieję, że wysłuchałyście cierpliwie wstępu. Bardzo ciekawe, moim zdaniem tam są informacje dotyczące nowiu. Nowiu e, <laughs> w znaku bliźniąt, tak? Nów księżyca w znaku bliźniąt, moi drodzy. Słoneczko też w tym samym czasie w znaku bliźniąt, bo to tak jest. No i słuchajcie, ciekawy moment, ciekawy czas. Ciekawe, jak to będzie tutaj u Was się przekładało na energię, na emocje. Jak zwykle waga dąży do równowagi, jak zwykle waga szuka emocji, jak zwykle waga szuka miłości. Zobaczymy, co to tutaj będzie. Moje drogie wagi, obejrzyjcie również to, co jest w opisie na dole. Otwórzcie tam sobie menu, roz, rozwińcie. Zobaczcie, co tam linkuję. Anielski Przekaz Wiosna dwa tysiące dwadzieścia pięć. Linkuję również czytania miesięczne, playlistę i linkuję Wam, słuchajcie, pusty kurs Księżyca. Także zachęcam do zapoznania się. A kto lubi astrologię chińską, to yy, niech tutaj będzie uprzejmy przejrzeć właśnie na kanale sobie zakładkę Zodiak Chiński. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną wag, rezonujące ze mną wagi. dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwca, dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, rezonujące ze mną wagi. I już patrzymy. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, moi drodzy, i zagrożenia. A pod spodem talii macie, kochani moi, kartę ósemki denarów, a więc wysiłek, wysiłek, wysiłek i raz jeszcze wysiłek. Całkiem możliwe, że są tutaj wagi, które będą sprawdzały, weryfikowały, czy jakieś sprawy, które Was bardzo tutaj absorbują, czy one są warte takiego wysiłku osobistego. Wszystko, co Was kosztuje, wysiłek osobisty również. No i praca, na pewno tutaj jakaś praca, zobaczymy. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną wag, rezonujące ze mną wagi, dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego maja, pierwszego czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego, rezonujące ze mną wagi.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii cygańskiej, moi drodzy, macie kartę tęsknoty. No właśnie. Yy, praca. Trzeba włożyć pracę w jakieś wydarzenia z przeszłości, w zamknięcie też pewnej sprawy z przeszłości, moi drodzy. No i trzeba włożyć właśnie pracę w uporządkowanie emocji, w uporządkowanie tego wszystkiego, co dla Was ważne emocjonalnie, ale trzeba włożyć tę pracę, słuchajcie, i używamy bardzo dużo rozumu, tak? Zdrowego rozsądku. O, arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. E, drodzy moi, na szansach, a więc patrzymy, co macie w ósmym domu horoskopu urodzeniowego, co macie w, w znaku wagi, prócz oczywiście swojego słońca urodzeniowego i gdzie w ogóle jest to słońce urodzeniowe, bo może być na przykład w pierwszym domu, może być w dwunastym, może być w trzecim, więc warto, słuchajcie, wszystko, co dookoła wagi, czyli Was samych, kochani moi, krąży. Dobra, patrzymy. Ogólna aura tego tygodnia, słuchajcie, karta piątki buław oraz karta podróży. Trochę napięty czas, słuchajcie, napięty okres, okres takich napiętej sytuacji, kontaktów, stosunków międzyludzkich. Będziecie musiały tutaj obronić właśnie swojego zdania, tak? Ósemka denarów pokazuje, że trzeba włożyć pracę, będziecie musiały obronić własne zdanie. Obronić własne zdanie, jeżeli chodzi, słuchajcie, o jakąś pracę, obronić własne zdanie, jeżeli chodzi na przykład o jakąś sytuację związaną może z wyjazdem, z jakimś przejazdem, bo są tutaj na pewno wagi, które mogą się przemieszczać w tym tygodniu. Możecie wyjeżdżać na przykład na jakieś delegacje, na jakieś inne tego typu spotkania. Może jest to jakiś krótki odpoczynek. Pewnego rodzaju też właśnie tutaj napięcie, nerwówka przed takim wyjazdem. Moi drodzy, też no, uważajcie na jakieś środowisko ludzi, w którym możecie się znaleźć w tym tygodniu. Możecie się znaleźć właśnie w jakimś takim miejscu, gdzie będzie taka napięta sytuacja, napięta atmosfera. Radziłabym unikać takich miejsc typu jakieś duże zgromadzenia ludzkie, tak? Jakieś, nie wiem, wiece, no właśnie, mamy tutaj czas wyborów, więc może jakieś wiece, może coś takiego, bo mogą tam emocje sięgać zenitu i słuchajcie, no możecie się znaleźć w centrum jakichś takich niekoniecznie fajnych wydarzeń, łącznie z tym, że może dojść do jakiejś przepychaniny i ktoś gdzieś tam może Wam z łokcia sprzedać pod żebra na przykład, tak? Więc tutaj unikałabym, moi drodzy, tego typu sytuacji, tego typu miejsc, tak? Unikajcie też pośpiechu, napięcia przed jakąś podróżą, przed jakimś wyjazdem.
Moi drodzy, pewnego rodzaju nerwowość oczywiście w tym tygodniu, tak jak powiedziałam, no ta grupa ludzi, będziecie się też tutaj musieli obronić, obronić swoje jakieś argumenty tutaj. Czas naprawdę, słuchajcie, napiętych stosunków międzyludzkich. Widzę też jakąś konkurencję, jeżeli chodzi o pracę. Możecie tutaj składać jakieś C V, moi drodzy, może być dużo osób, może być dużo ludzi chętnych na przykład na to stanowisko, chętnych na ten wyjazd, chętnych na ten awans. Dlatego, moi drodzy, takie tutaj historie. Może też wyjechać ktoś, może ktoś wyjechać, ktoś opuścić firmę, miejsce, miejscowość, ktoś, kto po prostu, słuchajcie, już od dłuższego czasu psuje Wam krew, a tutaj ósemkę denarów mamy i to jest coś, co naprawdę kosztuje Was bardzo dużo wysiłku osobistego. No, widzę, że są właśnie wagi, które będą się zastanawiały nad tym, czy pewne sytuacje, pewne relacje, czy pewną współpracę, czy pracę, czy jakieś nawet, nie wiem, miejsce zamieszkania, znajomość opuścić właśnie ze względu na to bardzo duże napięcie i ze względu na to, że niezmiernie dużo Was to wysiłku osobistego, e, kosztuje. Jakie macie szanse, moi drodzy, w tym tygodniu? Mamy tutaj kartę sprawiedliwości oraz kartę y, nadziei. Słuchajcie, no sprawiedliwość już powiedziałam, to jesteście Wy sami. Y, To jest Wasz znak, słuchajcie, więc warto naprawdę sprawdzić, czy w tej chwili jakieś słońce urodzeniowe Wasze robi jakieś ważne aspekty w tej chwili na Waszym horoskopie urodzeniowym, tak, na Waszym niebie w tej chwili, czy coś tam się zadziewa takiego, czy może odby-, ma, ma jakiś układ kwadraturowy, a może ma jakiś układ trygonalny, więc warto naprawdę tutaj to wszystko posprawdzać. Tak jak powiedziałam, ósmy dom horoskopu urodzeniowego, ten tradycyjnie przypisany też znakowi wagi, czyli słuchajcie, siódmy dom horoskopu urodzeniowego. No i gdzie jest to wasze słońce, tak? Co się przy tym słońcu dzieje? Słuchajcie, moje drogie wagi, i karta nadziei. Obydwie te karty mają tutaj taki wydźwięk, bym powiedziała, taki karmiczny, porządkujący. Przede wszystkim, moje drogie wagi, macie tutaj właśnie szansę w tym tygodniu dojść do czego? Ano do równowagi. Do równowagi i do sprawiedliwości, tak? Macie tutaj też możliwość właśnie sięgnięcia po taką sprawiedliwość, że przyjdzie sprawiedliwość do jakichś spraw, do jakiejś sytuacji. Karta Hope Nadziei, tak, mówi o tym, że pewnego rodzaju wasze nadzieje mogą się w tym tygodniu spełnić. Jakie one są te nadzieje? No to już każda waga ma jakieś inne te swoje nadzieje. To mogą być, słuchajcie, tak jak powiedziałam, nadzieje takie, że właśnie stanie się sprawiedliwości zadość, czy takiej życiowej, dziejowej, jakiejś karmicznej, czy najzwyczajniej też w świecie takiej sprawiedliwości przy pomocy narzędzi typu na przykład urząd, sąd, tak, jakieś decyzje takie na papierze wymiarowe. Karta, słuchajcie, Hope Nadziei mówi o tym, że Osiągniecie tutaj bardzo y, taką dużą równowagę w tym tygodniu i że naprawdę sięgnięcie po zdrowy rozsądek i rozum, moi drodzy. Zresztą y, karty Was do tego zachęcają, karty apelują, karty mówią, y, użyj zdrowego rozsądku, tak? Użyj tutaj y, chłodnego rozumu, żeby uporządkować pewne sprawy, również uporządkować strefę emocjonalną. Dlaczego? Dlatego, że za wiele rzeczy w tej chwili Ty będziesz sam odpowiedzialny. Za taki stan emocjonalny, za to, co się dzieje, to Ty ponosisz odpowiedzialność i konsekwencje. Sprawiedliwość, moi drodzy, i karta nadziei. Bardzo, bardzo silna energia. Karta nadziei mówi, że tak czy inaczej będziecie musieli podjąć jakieś ważne życiowe i rzeczowe decyzje, że wręcz zostaniecie do tego przywołani, tak? Tak jakby do, do apelu, wezwani do apelu, że będziecie musieli to zrobić, a karta sprawiedliwości pokazuje, że e, zrobicie to z rozumem, tak? Że czegoś Wam tutaj jest za mało, czegoś jest za dużo. Czego jest za dużo w wadze, to waga odrzuci, czego za mało, to waga to uzupełni. Tak to mogę po prostu tutaj filozoficznie, słuchajcie, powiedzieć. Jakby na to nie patrząc, słuchajcie, życie przyniesie tego typu wydarzenia, abyście mogli decyzję podjąć, abyście mogli postawić kropkę nad i. Nawet czasami jakaś kłótnia z kimś, moi drodzy, jakaś napięta historia, jakaś napięta atmosfera, konieczność obrony, wystąpienia w swojej własnej obronie, obrony swoich poglądów, może być tutaj właśnie katalizatorem pewnych zmian. Coś Wam tutaj to pomoże zrobić, tak? Pomoże podjąć jakieś decyzje, dalsze kroki, zmienić sytuację. Także bardzo fajny, słuchajcie, tydzień, choć dynamiczny, choć może trochę nerwowy, ale mimo wszystko fajny, dlatego że Karta Sprawiedliwości mówi o tym, że zapanuje w końcu równowaga, tak? Zapanuje równowaga, zapanuje porządek i spokój. I bardzo dobrze. Dziesiątka buław, moi drodzy, oraz karta zamyślonego, zwanego przeze mnie ślimorkiem, to taki piękny dżentelmen. To są wasze ostrzeżenia, zagrożenia. Kochani moi, pierwsza rzecz, jaką tutaj widzę i o której muszę powiedzieć, żebyście się nie cofnęli przed czymś. Karty tutaj ostrzegają, żebyście się przed czymś nie cofnęli, żebyście też również czemuś lub komuś nie ulegli, abyście nie ulegli jakiemuś naporowi, czy emocji, czy żebyście się też troszeczkę nie przestraszyli, że ja muszę tu w końcu zrobić jakąś pracę, tak? Muszę wykonać jakąś pracę w związku z tym, tu muszę coś zrobić, wykonać pracę emocjonalną, wykonać pracę taką, że muszę na przykład do kogoś zatelefonować, z kimś się rozmówić i to mogą być takie czasami zadania przerastające Wasz, was, tak? I no, karty przestrzegają przed czymś takim, żebyście się tutaj, moje drogie wagi, nie ugięły, abyście nie uległy naporowi, naciskowi grupy, samych siebie. Karta Ślimorka mówi tutaj o podjęciu pewnych decyzji, ale również o zrobieniu kroków. A tu może się okazać tak, że nie podejmiecie decyzji, nie zrobicie kroków, albo podejmiecie decyzję, ale nie zrobicie żadnych kroków, bo to może się Wam wydawać zadanie przerastające Wasze możliwości, albo tak zwana jednostronność może Wam się tutaj wydawać, tak? Czyli że Wy tylko chcecie, a reszta nie, no i, no i tutaj coś nie bardzo, albo jakaś osoba z Waszego otoczenia, tak? Wy tak chcecie, Wy chcecie tutaj coś rozwiązać, o, a, a, a otoczenie nie i możecie tutaj ulec jakiemuś naporowi. Więc karty przed tym przestrzegają. Dziesiątka buław, moi drodzy, niewątpliwie jest niezbyt łatwe zadanie przed Wami do wykonania. Wiadomo i tyle. I trzeba się będzie zmierzyć też z jakimiś właśnie wcześniej podjętymi decyzjami, trzeba będzie wykonać jakieś kroki. Życie przyniesie też przy okazji jakieś rozwiązania, więc nie należy tutaj uciekać, więc nie bądźcie takimi tutaj uciekinierami i nie chowajcie głowy w piasek, moje drogie wagi, w tym tygodniu. Dziesiątka buław, słuchajcie, i karta dżentelmena mówi tutaj też właśnie o znalezieniu się w jakimś nowym miejscu, w jakiejś nowej sytuacji. Mówi o tym, że właśnie jakieś nowe sytuacje powstaną, nowe wydarzenia się zadzieją, które będą miały wpływ na bieg waszych spraw. No ale słuchajcie, dziesiątka buław, piątka buław, mamy tutaj dosyć dużą dynamikę, mamy tutaj też naprawdę duży napór na was emocjonalny. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moje drogie wagi, zapraszam Was na kolejne spotkanie.